Dzień dobry, dzień dobry. Wczoraj bardzo uderzyło w moje serce story, które nagrała Agata. Również pojawił się porą późną, bo w nocy post na temat tego, w jaki sposób ludzie nas ranią, a najbardziej najbliżsi. Jak takie rany bardzo krwawią przez całe życie, jakie sprawiają ból, jakie to jest straszne. I pojawia się pytanie, jak można? No nie można. I chciałabym teraz przytulić te wszystkie osoby, którym jest bardzo źle, które przez te trudne słowa czują się niewartościowe. W związku z tym pozwoliłam sobie przygotować pewien duet z Justyną Lewicką-Szczęsną, która opowiedziała bajkę o diamenciku. Sami posłuchajcie, ona jest dla Was.
Kiedy przychodzimy na świat, jesteśmy jak diament. Piękne, czyste, krystaliczne. Świecimy swoim niepowtarzalnym blaskiem. Ale w trakcie życia słyszymy różne rzeczy. Opinie innych na nasz temat, które zaczynają przykrywać nasz blask. Słyszymy: jesteś brzydka, jesteś głupia, do niczego się nie nadajesz, inni są od ciebie lepsi, nie zasługujesz na miłość. I te chusteczki zaczynają przykrywać nasz blask. To, co możemy zrobić, to ściągnąć te chusteczki. Jesteś piękna, jesteś doskonała taka, jaka jesteś. Nikt nie jest ani gorszy, ani lepszy od ciebie, bo każdy jest doskonały taki, jaki jest. Wiele rzeczy potrafisz zrobić bardzo dobrze. Zasługujesz na miłość. Jesteś miłością. Jesteś diamentem.
I podsumowując ten bardzo ważny, jak bardzo również trudny temat, napisałam również post. I chciałabym, żeby każdy z Was go przeczytał, posłał w świat i zostawił tam ślad po sobie, wspierające słowa dla osób, które są bardzo zranione przez swoich najbliższych.